Krzysztof, ostatnie odliczanie, ostatnie godziny można powiedzieć przed przystankiem Woodstock dwa tysiące dwanaście. Co teraz się dzieje na Woodstockowym?
Dopieszczamy, dopieszczamy dosłownie różne drobne elementy na terenie festiwalu. Jeszcze trochę instaluje się techniki na wieżach tych opóźniających. Po raz pierwszy takie duże wieże opóźniające w tym roku pojawiły się na festiwalu. One mają troszeczkę inną konstrukcję po to, żeby ten dźwięk niósł się tam daleko, aż do lasku, za wzgórze, pod samą A S P, żeby było tam dobrze słychać koncerty. Głośniki wieży i one się w tym momencie instalują. Oświetlenie zainstalowane na scenie, nagłośnienie na scenie zainstalowane, niedługo zaczną się próby, w związku z czym zrobi się tutaj głośno. A tutaj na zapleczu festiwalu, chociażby dwie godziny temu odbyło się wielkie spotkanie, taka wielka odprawa wszystkich liderów patrolu, która oznaczała de facto początek pracy pełnej już pokojowego patrolu na przystanku Woodstock. Tysiąc osób z całej Polski, wolontariuszy, przyjechało do nas i już tutaj są. I pracują, podzieleni na dwudziesto piętnastoosobowe grupy, które pracują na wielu punktach, pracują na zapleczu, na terenie pola, na A S P, w mieście i oni już są. Czyli w tym momencie Centrum Zabezpieczenia Festiwalu zaczęło funkcjonować, Centrum Dowodzenia wszystkich służb, pokojowy patrol, no i za momencik także służby medyczne, które mają szpital gotowy, ale formalnie mogą rozpocząć pracę dopiero od środy od rana, bo tak jest zapisane w dokumentacji, w związku z czym przygotowani są i czekają na ten moment, kiedy otwierają szpital i zaczynają już w pełni pracować nad bezpieczeństwem uczestników festiwalu. To są ostatnie popraweczki, odliczamy festiwal do godziny zero, do godziny piętnastej we czwartek, kiedy przyjedą do, do nas prezydenci, razem z Jurkiem ze sceny krzykną: dzień dobry, przystanek Woodstock rozpoczął się.
No właśnie, prezydenci, bo zachodzimy w głowę pewnie nie tylko my. Jak udało wam się ich zaprosić do Kostrzyna na ten festiwal?
Spontanicznie, bardzo spontanicznie ta sprawa została postawiona w czasie wizyty prezydenta Gaucka w Polsce kilka miesięcy temu. To była jego pierwsza wizyta zagraniczna jako prezydenta Niemiec, tuż po tym jak został na tego prezydenta wybrany. Spotkał się z Bronisławem Komorowskim i prawdę powiedziawszy, rozmowa e, ich dwóch była takim impulsem, takim miejscem, gdzie pojawił się pomysł, a może byśmy razem spotkali się z młodzieżą. I prezydent Komorowski powiedział, a jest nawet świetna okazja, bo odbywa się w Polsce taki festiwal, Przystanek Woodstock, który jest największym spotkaniem polsko-niemieckiej młodzieży, bo przyjeżdża sto tysięcy Niemców, przyjeżdża kilkaset tysięcy Polaków, gigantyczna impreza i to jest taka bardzo międzynarodowa e, e, społeczność, spotkanie bardzo, e, e, bardzo wszechstronnych ludzi, no spotkanie, gdzie warto z ludźmi rozmawiać. Prezydent Gauck podchwycił ten pomysł. Zadzwonili szybciutko do Jurka, tego dnia jeszcze, kiedy było to spotkanie, czy w ogóle jest coś takiego na festiwalu możliwe. Myśmy się do tego zapalili w fundacji nieprawdopodobnie. No i efekt tego jest taki, że dzisiaj przyjeżdża bardzo duża ekipa pracowników kancelarii prezydenta, żeby e, ostatnie przygotowania tej wizyty tutaj poczynić, wszystko ustalić, wszystko sprawdzić. No a w czwartek Najpierw na S P, a później do dużej scenie. Zobaczymy obu prezydentów i to oni właśnie razem z Jurkiem otworzą przystanek Woodstock.
Ktoś powiedział, nie pamiętam, czy to nie był burmistrz Kostrzyna, że takiego festiwalu jeszcze nie było, żeby dwóch prezydentów na, na takim wielkim festiwalu się pojawiło.
I to prawdopodobnie jest prawda. No ciężko sprawdzić tam wszystkie festiwale, które na całym świecie się odbyły do tej pory, bo to są dziesiątki tysięcy imprez w historii i no, no, no i to ciężko to zweryfikować, ale fakt na pewno jest taki, że w Polsce nigdy nic takiego nie miało miejsca. Z tego, co słyszymy od naszych przyjaciół dziennikarzy z Niemiec, to w Niemczech też nic takiego nigdy nie miało miejsca, żeby prezydent tego kraju spotkał się z młodzieżą na festiwalu muzycznym, a tutaj mamy międzynarodową wizytę, bo tutaj jest wizyta prezydenta Niemiec na zaproszenie prezydenta Polski na wielkim festiwalu rockowym, który na granicy polsko-niemieckiej się odbywa. Coś takiego się nie, nie zdarzyło do tej pory nigdzie, przynajmniej ni, o niczym takim nie słyszeliśmy. I dla nas wszystkich, jako dla organizatorów festiwalu, ale także i dla ekip obu prezydentów, jest to wydarzenie niesamowite, do którego się trzeba bardzo dobrze przygotowywać i te przygotowania toczą się już kilka miesięcy. Spotkania, ustalenia, różnego rodzaju obiekcje, różnego rodzaju dyskusje, różnego rodzaju wytyczne, które tutaj wzajemnie sobie przekazujemy. No ale te przygotowania właściwie są już na, na ukończeniu i wszyscy jesteśmy bardzo podekscytowani. I my, i, i ludzie z kancelarii prezydenta, jednej i drugiej. Wszyscy jesteśmy bardzo podekscytowani tym, że to się uda zrobić i że prezydenci faktycznie przyjadą na festiwal rockowy i to jest coś, co przejdzie do historii.
Czyli co, zapraszamy do Kostrzyna, Woodstockowiczów.
Zapraszamy do Kostrzyna drugiego, trzeciego, czwartego sierpnia. Oprócz wielu zdarzeń muzycznych, także wiele zdarzeń społecznych, przepiękna Akademia Sztuk, przepięknych, no i obaj prezydenci, którzy tworzą festiwal tutaj w Kostrzynie nad Odrą. Zapraszamy, macie jeszcze czas, przyjeżdżacie, pociągi cały czas kursują, w związku z czym nic tylko pakować się, przyjeżdżać, a pogoda ma być piękna.